Co ja, kurwa, znalazłam? Kubuś, wytać witaminy, ta malina. Co to jest? Co to jest? Co to jest? Ja pierdolę, ta malina.
Nazywam się Malina i nienawidzę swego życia.
I te, kurwa, te litery spadające. Kurwa, ten ptak. Co to ja znalazłam? Ja pierdolę. Kubuś i przyjaciele, zagubiony Kubuś. Ile kosztuje ten królik? Ja pierdolę.
Zrób mi pompona, pompona, a potem niech ja skona.
Ja wyszukałam Filuś i Kubuś, a ja dostałam Kubuś sok. Ja pierdolę. Patapony to są, kurwa, w tle, patapony. Szukałam fragmentów. Szukałam fragmentów Filusia i Kubusia. Początek niebezpiecznej przygody. I znajduję, nie wiem. Jakub Jezu mi loda. Nie, spierdalaj. Najlepsze ziomeczki ze wspaniałej bajeczki.
Śliskim jak wąż i z niebios spadłem.
Skoro ty spadłeś z niebios, to znaczy, że wcześniej byłeś aniołem? Czy coś? Od kiedy diabeł z Cupheada to Lucyfer czy coś? Dubbing.pl. Ogród. See, Whippy, jestem boys and it's fine. Filuś i Kubuś to David Song. Animacja Lucyferek to diabeł.
Nie wszyscy to Diabłem.
Ja pierdolę!
Śliskim jak wąż.
Klocek Lego.
Śrutówka! Ośmioszczał! Nie żebym wyśmiewała czy coś. Mnie po prostu śmieszą random rzeczy typu o ile kosztuje królik. I ta dynia. O tak! Ktoś nagrał ich piosenkę. Tak, ktoś nagrał im piosenkę.
Kochana matko, ty w tym świecie gorzkich kaw byłaś herbatką.
Ty w tym świecie gorzkich kaw byłaś herbatką, matko kochana matko. Herbatką. Maksiu ma Kubusia. Ale fajne zabawki! Mały miś Kuba! Po polsku! HD! Ponad H. Bajka Mały miś Kuba. Pan Ziemniak i automat Jam. Cebulę zostawmy bez komentarza. The Mad Baby Battle. Ja wyszukałam Filuś i Kubuś. Wiem, że to ten. Bajka dla dzieci. Ale kurde, nie musicie mi przesyłać Miś w dużym niebieskim domu piosenka na dobranoc. Co ma wspólnego? Ten księżyc nie wygląda jak Hildaberg. Ja pierdolę.
Pędziłem, żeby jak najszybciej opowiedzieć wam o nowym, intensywnie czekoladowym smaku serka. Można go rozsmarować na kanapce lub jeść łyżeczką jak deserek. W Ameryce na pewno mówiliby o nim
The sełek.